Cześć, widzowie, oto ja, mister Twisted Bonnie. I dlaczego w tle widzicie jakiś odcinek z FNAF Pluszaki jeden? No cóż, po prostu troszeczkę jestem zmęczony po szkole i nie chce mi się to tak profeson- profesjonalnie yy, jakby edytować tych filmików. Więc jakby postanowiłem zrobić takie coś, że yy, w tle sobie wkleję jakby yy, filmik z odcinek z FNAF Pluszaki jeden, a ja, a ja będę sobie gadać o Secret of the Mimic, a tak naprawdę to o zwiastunie. <clears throat> No to więc y, niestety nie nagram reakcji na tego y, zwiastuna i nie nagram żadnej analizy, bo jakby jestem zmęczony po prostu. No i właśnie. Cóż, chcę wam powiedzieć tylko kilka rzeczy o tym Secret of the Mimic. Więc y, zacznijmy od tego, że jakby kiedy wyszedł pierwszy teaser o tym Secret of the Mimic, no to właśnie nie byłem zadowolony z faktu, że ten z- z- teaser powstał. W sensie nie byłem w ogóle zadowolony, że taka gra powstaje. I zaraz wam wytłumaczę dlaczego, spokojnie, wytłumaczę wam. No bo właśnie y, ta gra y, jakby dzieje się przed wszystkimi FNAFami i to, że Steel Wool Studios robi grę, która się dzieje przed wszystkimi grami, jakie by, chodzi mi o FNAF, no to to się źle zapowiadało. Zwłaszcza, że Steel Wool Studios chyba do dzisiaj nie zna y, całkowitej fabuły FNAFa, bo Scott Cawthon im nie powiedział, więc bardzo łatwo mogli coś tam spierdzielić. Na przykład mogli nam dać tam głupotę, że Mimik y, tak naprawdę przez cały czas był Springtrapem w FNAFie trzy i William Afton był normalnym człowiekiem, albo on nigdy nie istniał. No i właśnie nie dość, że to by nie miało y, żadnego sensu, to jeszcze by zrujnowało całą markę FNAFa chyba. No ale okej, no to właśnie. No i kiedy widziałem ten zwiastun y, tego, znaczy nie zwiastun, no teaser y, tego <clears throat> Mimika, no to właśnie miałem taką reakcję. Meh, kolejna gra od Steel Wool. No meh.
No i drugim powodem, dlaczego y, wydawało mi się, że y, ta gra będzie wyglądać źle, to po tytule. Tak w sumie sądziłem, bo Secret of the Mimic bardzo podobnie brzmi do y, Bendy Secrets of the Machine. W sensie, no prawie y, tak samo. To jest Secret of the Mimic. Tak, trochę te tytuły podobnie brzmią. No i właśnie w Bendim Secrets of the Machine właśnie było takie coś, że chodziliśmy po wspomnieniach Adrey, głównej bohaterki sequela Bendiego. No i właśnie te, tam po prostu ta gra była bardzo krótka i bardzo dziwna, szczerze mówiąc. I bałem się, że Steel Wool Studios zgapi ten pomysł i też zrobi taką grę, w której chodzimy po wspomnieniach. Ale po wyjściu y, oficjalnego zwiastuna y, Secrets of the Mimic, to na szczęście nie miałem racji. Chyba pierwszy raz cieszę się z powodu, że nie miałem racji. Bo no po prostu okazuje się, że gra nie będzie kopią Secret Bendy Secret of the Machine. No, no, bo to właśnie będzie jakby po prostu zwykła, straszna przygodówka, ten Secret of the Mimic. No i to mnie cieszy w sumie, bo to brzmi lepiej niż kopia y, trzeciej gry Bendiego. Znaczy nie trzeciej, ale nieważne. Ech, po prostu jakby... No... No dobra, jak już sobie pogadaliśmy o tym, jak, jakie miałem zdanie przed yy, zwiastunem i po zwiastunie, to teraz wam powiem teorię, co może pojawić się w grze. W sensie nie teorię, no takie zgadywanie, co może w grze się pojawić, jakie postacie się pojawią w tej grze. No bo właśnie Secrets of the Mimic będzie chyba się dziać w czasach, gdzie istniało tylko Fredbear's Family Diner. Czyli no, Fredbear i Spring Bonnie tam chyba będą. Kilka youtuberów tak gadało, więc jeżeli nie będzie, nie ma, nie było żadnego Fredbeara i Spring Bonniego jeszcze, to proszę poprawić mnie w komentarzach, bo ja tak ledwo się znam, dopiero dzisiaj to wyszło. No. Albo wczoraj, nie wiem, byle co nie. No to po prostu No to po prostu dochodzę do wniosku, że skoro Fredbear i Spring Bonnie prawdopodobnie istnie, istnieli w tych czasach, gdzie yy, no mamy tą akcję Secrets of the Mimic, no to właśnie yy, podejrzewam, że będzie taka scena, w której Mimik się yy, skąd po prostu Mimik skąd yy, zabierze yy, kostium Fredbeara i Spring Bonniego i przebierze się za jednego z nich i będzie nas gonić. To by było w sumie bardzo fajne. Pierwszy raz byśmy uciekali przed animatronikami, przed którymi prawdopodobnie nigdy nie uciekaliśmy. Albo się nie chroniliśmy, bo Nightmare Fredbear i Springtrap to, to nie zaliczają się, bo jakby to są takie albo Nightmare, albo zgniła już wersja. A mi chodzi o takiego zwykłego Fredbeara i zwykłego Spring Bonniego. Tego jeszcze nie mieliśmy. No i właśnie mam nadzieję, że dobrze zgadnąłem, że będzie taka scena w tej grze. No, bo ja lubię zgadywać rzeczy. A, no tak, bo w FNAF Ruin i Poppy Playtime przewidziałem to, że w FNAF Ruin Freddy będzie bez głowy, no bo to było trochę oczywiste, że no bo jak on tak wstaje, nie widać mu w ogóle głowy, no to to było trochę oczywiste, że nie będzie mieć głowy. A z Poppy Playtime Chapter cztery zgadnąłem to, że y, postać w więzieniu to jest Dog Day, bo jakby widziałem psie uszy i no to, to też było trochę oczywiste. Więc mam nadzieję, że trzeci raz dobrze zgadnę. A z Poppy Playtime Chapterem cztery to w sumie nic nie zgadnąłem. Nic tak naprawdę. No. No to to chyba na tyle dzisiaj i sorry, że ja dzisiaj tak dziwnie trochę gadam, ale nie poćwiczyłem sobie za bardzo tego i dlatego czasami mi się myliło i w ogóle. Więc do następnego, widzowie. Mam nadzieję, że premiera Secrets of the Mimic pojawi się szybko. W sensie jakby trzynastego czerwca się pojawi, ale wiecie, o co chodzi.